Cześć, witam Was na Akademii Marketplace. Dzisiaj porozmawiamy sobie, gdzie nie potrzebujesz E P R, a warto sprzedawać. Moim gościem jest Michał. Cześć, Michale.
Cześć Mateusz, dzięki za zaproszenie.
Dokładnie. Słuchaj, jakby rozmawialiśmy ostatnio o E P R-ach, trochę straszyliśmy, trochę informowaliśmy, że ten temat jest dość istotny. No w Polsce mamy B D O, to wielu przedsiębiorców się już do tego dość przyzwyczaiło. E, na przykład na rynku niemieckim, no w sumie też, no bo mamy Amazona, który dość mocno wymusza podanie numeru L U S I K, więc dla wielu sprzedawców stało się to troszeczkę już proste. No ale te przepisy obowiązują w wielu krajach Unii Europejskiej, jak dobrze wiesz. E, no i jakby to, mimo tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej, no niestety wiele nam nie uprościło, więc utrudniło. O tym rozmawialiśmy ostatnio, ale w takim razie, tak jak w temacie naszego odcinka, gdzie mm, są te przepisy, ale jakby mamy możliwość jeszcze w jakiś łatwy sposób wejść na dany kraj bez jakichś rygorystycznych czy strasznych przepisów, dostosowania się do tego, a potencjał sprzedażowy jest ogromny. Jak myślisz?
Czy wiesz co, jest oczywiście taka opcja, z tym, że oczywiście musimy tutaj od razu na samym początku rozgraniczyć sobie rodzaje tych odpadów, czyli między elektryka, na przykład baterie, opony i inne sprawy, a opakowania.
Mhm.
Bo w przypadku tych innych spraw, no to tak naprawdę no zawsze jest jednokierunkowo, <laughs> rejestrować się trzeba, musimy to zrobić.
Tak.
A w przypadku opakowań, tak jak już sam wspomniałeś, no Unia oczywiście miała wszystko uprościć, a jak zwykle się to bardziej skomplikowało, bo są kraje, które no, wprowadziły takie powiedzmy limity początkowe, albo w tym momencie nawet w ogóle nie wymagają rejestracji jeszcze, ponieważ albo to nie jest u nich umocowane w prawie, albo po prostu nie ma takiego wymogu odgórnie.
Mhm.
No i jest taka lista, nie jest to jakoś pokaźna ilość tych krajów, bo będzie ich tam może około pięciu, sześciu, ale w każdym razie są właśnie takie kraje, w których jest ten start uproszczony, czy też przewidują jakby rządy tych krajów to, że ktoś może chcieć spróbować wejść na danym rynku i dopiero jeżeli mu to złapie i jakieś tam odpady zostaną wprowadzone, to że dopiero wtedy ten wymóg rejestracyjny istnieje.
Mhm. Okej, to co? Na pewno Rumunia. Możemy zacząć.
Tak, no tak, możemy tutaj zacząć sobie te kraje wymieniać, także na początek, tak jak już wspomniałeś, możemy powiedzieć o Rumunii, także no tutaj w tym momencie nie ma jako tako w ogóle wymogu tego rejestracyjnego. Oczywiście musimy tutaj mieć na uwadze, że to, co tutaj mówimy, to jest aktualne na ten moment, bo w niedługiej przyszłości będą się na pewno te przepisy aktualizowały, może się pojawić jakaś aktualizacja też związana z tym P P W R, także no to jest tak na ten moment, a pewnie sobie zrobimy aktualizację gdzieś później we wrześniu już, jak te nowe przepisy będą miały wpływ na poszczególne kraje.
Mhm.
Ale tutaj właśnie Rumunia, nie wiem, czy chcesz może powiedzieć coś o samych możliwościach odnośnie sprzedaży właśnie w tym kraju, jak to wygląda.
Dokładnie, wiesz, zacząłem od tego kraju, no bo jednak bardzo często wybierany w ekspansji międzynarodowej przez polskich sprzedawców jest to kraj, a szczególnie platforma eMAG, która właśnie jest tam bardzo prężnie rozwijająca się, największa platforma w tamtym rejonie Europy, daje możliwość sprzedaży na Rumunię, Bułgarię i Węgry, no i jakby też bardzo chętnie i mocno zachęca polskich sprzedawców, żeby właśnie tam pojawiali się ze swoimi produktami, oferowali swoje produkty. I faktycznie bardzo wiele też procesów jest już poukładanych, związanych z dostawami tam produktów, właśnie logistyką, magazynowaniem, płatnościami, czy, czy właśnie odbiorem chociażby pobrań, które też są tam dość popularne, więc jest to po prostu bardzo często wybierany kierunek poza najczęściej częściej wybieranym, czy oczywiście niemieckim kierunkiem. Rumunia jest super, no i też bardzo chłonna, jeśli chodzi o tą sprzedaż, więc no właśnie opakowania nie są wymagane, urządzenia elektroniczne już tak, więc o tym też niektórzy zapominają, więc jakby zdecydowanie kraj godny, godny zainteresowania. No i właśnie dzięki temu, że tych opakowań nie ma, czyli tego wszystkiego na start, możemy tam rozpocząć, możemy tam wejść, przetestować i zbudować sobie w stosunkowo prosty sposób kolejny fajny kanał sprzedaży. Bo tak jak w Polsce już wielu sprzedawców ma Allegro, teraz Temu oczywiście jest bardzo modne, no i oczywiście bardzo fajny trzeci kanał dotarcia eMAG.
Oczywiście tutaj jeszcze też może wspomnę, że jest taka mała pułapka jednocześnie, jeżeli chodzi o eMAG-a, że trzeba pamiętać, że eMAG składa się w tym momencie z trzech rynków, także mamy tam Rumunię, Bułgarię i Węgry i o ile w przypadku Rumunii tego wymogu nie ma, to nie wpadnijmy tam w, w optymizm jakiś i nie uruchamiajmy od razu wszystkich rynków, no bo wtedy już na Węgry i Bułgarię jak najbardziej te opakowania zarejestrować trzeba od samego początku.
Mhm. Mhm.
Także tutaj taka mała podpowiedź jeszcze odnośnie tego.
No dokładnie, jeszcze z Węgrami się pokrywa, no bo tam jest Allegro, tak, więc jakby tym bardziej, tym bardziej jest to element spójny, więc już ktoś to, to właśnie chociażby zrobił przez Allegro na Węgry i też jakby o tym zapomniał, musi to dostosować.
Mhm.
Okej.
Dokładnie. No, no, w, w tym samym kierunku, te, też powiedzmy trochę na wschód, a nawet bardziej na północ można powiedzieć od nas, no to mamy wtedy Litwę, na której też mamy w tym momencie limity yy, takie początkowe i tam dopiero od pięciuset kilo musimy yy, wprowadzonych opakowań na rynek, dopiero musimy się zarejestrować.
Mhm.
Także tutaj też jest to w pewien sposób uproszczone.
Mhm.
Oczywiście do tego pięciuset kilo najlepiej już prowadzić sobie jakieś wewnętrzne rejestry, żeby wiedzieć tak naprawdę, ile rzeczywiście tych odpadów zostało wprowadzonych opakowaniowych na ten rynek. I to jest kolejny kraj. No i tutaj myślę, że trochę o Pigu coś nam opowiesz.
Dokładnie, jakby tam to nawet nie o Pigu jest jednym z elementów, bo to mamy P H H Group, czyli jakby taką dużą, dużą grupę, duży holding, który agreguje u siebie cztery, właściwie pięć krajów związanych z sprzedażą, właściwie cztery, przepraszam, cztery kraje północne, czyli Litwę, Łotwę, Estonię i Finlandię. Na każdym z tych rynków odrobinę inaczej nazywają się te marketplace'y. Mamy Pigu, mamy dwieście dwadzieścia, Coop dwadzieścia cztery czy Hobby Hall, więc jakby każdy kraj odrobinę inaczej nazywa się ta platforma, no ale jakby z jednego panelu, z jednego miejsca możemy sobie tym zarządzić i obsłużyć tą sprzedaż. No i jakby też właśnie ten kierunek jest nie taki oczywisty i znowu bardzo dobry pod kątem tego, że te kraje po pierwsze są w, też w Unii Europej-, Unii Europejskiej oczywiście, mamy walutę euro, łatwiej nam wystawiać tam produkty, same platforma też bardzo pomaga nam z sprzedażą tych produktów, bardzo cenią polskie produkty. Nawet mieliśmy przyjemność rozmawiać z przedstawicielami Pigu i oni właśnie też mówili wprost, że te produkty, które mamy, są bardzo fajne, bardzo ciekawe, w dobrych cenach. Polacy dbają o tą jakość, o obsługę klienta, więc jest to wszystko na wysokim poziomie. No i ta sama platforma mocno pomaga w logistyce, no bo też ten etap niekoniecznie musimy od razu wysyłać tam, oni pozwalają nam wysłać do hubu pod Warszawą w Polsce i tam przenieść ten towar do, do, do danego kraju, do którego chcemy sprzedawać. Więc bardzo fajne, proste dotarcie znowu do czterech nowych, bardzo chłonnych rynków i znowu nie takich oczywistych. No i dzięki temu właśnie, że te opakowania tak nie są rygorystyczne na starcie, stosunkowo łatwe do przetestowania.
Okej, super. No bardzo ciekawy właśnie kierunek, też ogólnie rozwojowy.
Hmm?
No, nie jest tam jeszcze powiedzmy tak mocno też rozpowszechniona właśnie ta, te zakupy przez internet, nie jest tak duża podaż produktów, także myślę, że bardzo fajny kierunek.
Super.
Okej, no to kolejny, no tak naprawdę mogliśmy nawet od niego chyba zacząć, bo to jest nasz najbliższy sąsiad chyba, który ma taką opcję, że ma pewne limity, także to są Czechy. I tutaj to na pewno ucieszy wszystkich tych, którzy chcą spróbować swoich sił na Allegro gdzieś na tych pozostałych rynkach, które są dostępne w tym momencie, bo tutaj mamy z kolei limit trzystu kilogramów, ale jednocześnie muszą być spełnione też inne warunki.
Mhm.
Nie możemy przekraczać w ciągu roku dwudziestu pięciu milionów koron czeskich obrotu. No i jeżeli wprowadzamy jakieś produkty właśnie inne niż opakowanie, czyli na przykład jakieś oleje, akumulatory, takie produkty, no to wtedy też z automatu jesteśmy zobowiązani do tej rejestracji. Ale w każdym razie dopiero same opakowania od trzystu kilogramów. Także też myślę fajna opcja.
Dość wysoko, dość wysoko, więc tutaj jakby nie ma co się za bardzo zastanawiać, Allegro mocno ułatwia. Właśnie Czechy, Słowacja, Węgry, te trzy kraje są dostępne, pewnie za chwilę będą kolejne, więc faktycznie Czechy w prosty sposób. No i nawet jeśli ktoś już zrobił transfer ofert na rynek czeski i zapomniał, no to nie ma tutaj co się obawiać, nie ma ryzyka, więc spokojnie może sprzedawać. No ale tak jak wspominałeś, są Węgry, jest Słowacja, gdzie no jednak już trzeba pamiętać. No i też trzeba zweryfikować, czy na pewno nie sprzedajemy produktów w jakiejś kategorii, która mimo wszystko wymaga tej rejestracji. Ale opakowania, podkreślmy, nie.
Okej, no to kolej, kolejne kierunki, o których możemy sobie tutaj powiedzieć odnośnie tych y, limitów, no to na pewno tutaj mamy jeszcze Holandię i Belgię, y, to są kraje blisko siebie, także opowiem o nich w tandemie, y, choć rozstrzał między nimi jest duży, jeżeli chodzi o te limity, bo tutaj w przypadku Holandii mamy aż pięćdziesiąt ton y, początkowego limitu, w Belgii jest to z kolei trzysta kilogramów, także no rozstrzał jest duży, ale wydaje mi się, że nawet te trzysta kilogramów to jest taka fajna ilość, żeby, żeby sobie zbadać dany rynek, jak wygląda na nim sprzedaż i czy w ogóle powiedzmy powinniśmy jakoś bardziej się na nim zastanowić, jak myślisz?
No dokładnie. Tutaj musimy rozważyć dwie rzeczy. Po pierwsze, to mamy Amazon, który nam umożliwi właśnie na rynku holenderskim przetestowanie i sprawdzenie tego potencjału, jak już sprzedajemy na Amazonie, więc jakby idealnie. No ale z drugiej strony mamy marketplace bol kropka com, czyli bardzo taki rodzimy marketplace holenderski, który jest fenomenalny, jeśli chodzi o sprzedaż w tamtym regionie. Jeden taki jakby lim, jakby problem z nim jest na ten moment dla europejskich sprzedawców na zaproszenie. Czyli musimy tam wypełnić wniosek i dostać jakby zaproszenie od ich przedstawicieli, czy chcą nas jako firmę, nas jako sprzedawcę. No oczywiście, jeśli ktoś chce tam sprzedawać, dajcie znać w komentarzu. Mamy możliwość skontaktować Was bezpośrednio z opiekunem, no i potwierdzić, czy faktycznie Wasze produkty tam się odnajdą. Więc co do tych limitów, to może nie być tak prosto. Już Ci powiem dlaczego. No bo właśnie Bol zachęca i zaprasza dużych sprzedawców, którzy mają duże obroty na platformach, czy to Amazon, czy Allegro. No i jak już ktoś ma duże obroty, no to te limity nie są w takim stopniu aż tak trudne do spełnienia. Więc wtedy będzie musiał się tym na pewno dość szybko zainteresować. Ale jeśli mamy start poprzez Amazona, no to zdecydowanie warto to zrobić w ten sposób. A zachęcam do Bola, bo mimo tego, że nam się wydaje, że to jest mały kraj, a pod kątem e-commerce'u jest to bardzo dobry kierunek, świetnie chłonny, bardzo fajnie kupują i mówię, szczególnie ten Bol, gdzie dla nich te limity są bardzo wysokie i oni naprawdę zapraszają fajne marki i jak już się tam odnajdziemy, no to mamy niemalże błękitny ocean, bo tych sprzedawców nie ma tam strasznie dużo, a jak już jesteśmy, to im bardzo, bardzo zależy, żeby te produkty były jak najwyższej jakości, obsługa była jak najwyższej jakości, dostawa jak najszybsza szybsza i jak najlepszej jakości, więc bardzo to dbają, no a dzięki temu odwdzięczają się naprawdę dużą ilością fajnych zamówień.
Mhm.
Więc fajnie, że powiedziałeś o tym kierunku, idealnie warto tam być.
Mhm. No myślę, że ta Holandia, że nawet dla jakiegoś dużego bardzo sprzedawcy, ta, tam jest akurat ten limit pięćdziesiąt ton, także myślę, że to nawet dla bardzo dużej firmy, która ma bardzo dużą sprzedaż na dany rynek, to pięćdziesiąt ton osiągnąć sprzedając po prostu produkty i na samych opakowaniach, no to jednak chwila na pewno zajmie na początku, żeby, tak, żeby to osiągnąć.
Hmm? Chwilę zejdzie. <laughs>
No i tak naprawdę został nam jeszcze kierunek na południe, także no tutaj mamy Chorwację i Włochy, gdzie na ten moment takiego, takich wymogów nie ma dla firm z Polski oczywiście, które chcą tam sprzedawać.
Dokładnie. Mhm.
Tutaj może Chorwacja no nie jest jakimś bardzo popularnym kierunkiem, jeżeli chodzi o e-commerce i marketplace'y, no ale Włochy już myślę, że zdecydowanie tak, ponieważ tutaj i Amazon włoski mamy, który no tak naprawdę chyba dominuje w tym momencie we Włoszech, ale to już zostawię tobie do wyjaśnienia.
Mhm.
No i mamy też e-Price'a, jak dobrze pamiętam.
Tak, dokładnie. No jeśli chodzi oczywiście o Włochy, no to zawsze jest to wybierany bardzo chętnie, chętnie kierunek, bardzo często wybierany. No i tutaj faktycznie zdecydowanie Amazon jest świetnym kanałem dotarcia. Dotarcie mam oczywiście przez eBay, więc idealnie to się sprawdza. No i oczywiście przez chińskie platformy, jakimi jest AliExpress i Temu, który właśnie chociażby też w Chorwacji jest, wyobraź sobie, Michale, ponad Amazonem. Te dwa marketplace'y mają dużo większe dotarcie. Więc jeśli chcesz sprzedawać, warto wybrać te dwa kanały. Oczywiście tam wiemy, że Allegro się przymierza też do pojawienia się na rynku chorwackim. Mają też rodzime jakieś marketplace'y, ale akurat jeśli chodzi o ilość użytkowników, jeśli ilość dotarcia, no to zdecydowanie AliExpress wygrywa nawet z Temu, ma największe pokrycie. No oczywiście po tym kierunku włoskim to też mamy Amazon oczywiście, mamy eBay, potem znowu mamy AliExpress i Temu, czyli jakby te platformy też są bardzo mocno widoczne. Myślę, że w większości krajów zaczynają się pojawiać, jak nie na początku, to na pewno w pierwszej piątce najczęściej wybieranych marketplace'ów AliExpress i Temu jest widoczne. Więc też na pewno warto rozważyć, a jak już zaczniemy z Polski, no to stosunkowo łatwo znowu wykorzystać potencjał tych platform i rozwijać się na inne kraje. Tylko znowu, mimo tego, że platformy bardzo często ułatwiają nam dotarcie do tych innych kierunków, no to musimy pamiętać o tych kwestiach formalnych, czy to regulaminów, czy V A T-ów, czy E P R-ów, czy jakieś formalności oznakowania produktów. Nawet na naszym blogu wrzuciliśmy informację teraz o zmianie przepisów w, na rynku hiszpańskim, jeśli chodzi o oznakowanie produktów. Więc trzeba tego po prostu przypilnować, żeby mimo szybkiego wejścia i startu dzięki platformom nie popełnić jakiegoś błędu i po prostu nie wyłapać jakiejś kary, która może nam to uniemożliwić dalszą sprzedaż.
Jasne, no tutaj też myślę, że warto powiedzieć o tym, że my tutaj jesteśmy jak najbardziej otwarci do kontaktu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany wejściem na jakieś inne rynki zagraniczne, czy też nawet w Polsce Allegro, też jesteśmy w stanie pomóc, także jeżeli by były jakieś wątpliwości odnośnie tych wszystkich formalności właśnie, jakie wiążą się z wejściem na dany rynek, czy to od strony tych opłat recyklingowych, E P R-ów, czy też typowo już takich, tak jak też wspomniałeś, tutaj formalności związanych już z wejściem na dany konkretny marketplace, to to myślę, że my tutaj mocno się uzupełniamy wiedzą i będziemy w stanie każdemu klientowi, który byłby zainteresowany, dostarczyć pakiet informacji, w jaki sposób na dany marketplace może wejść, co musi na początku spełnić, no i później my też możemy pomóc już w całym procesie onboardingowym też.
Mhm.
Także też warto o tym wspomnieć, więc można, możemy tutaj kompleksowo y, dla potencjalnych klientów się tymi tematami zająć.
Dokładnie. No, zawsze musimy pilnować tych formalności, to jest najważniejsze, a potem to już z górki. Bardzo, Michale, dziękuję Ci za dzisiaj.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że też zachęciliśmy Was do tego, że jednak te E P R-y i rejestracje nie są takie straszne i są kierunki, gdzie faktycznie warto spróbować swoich sił w sprzedaży międzynarodowej, ale jeśli oczywiście potrzebujecie pomocy, dajcie znać. Link do kontaktu w komentarzach. Cześć, trzymajcie się.
Cześć, dzięki.